Szanowni Państwo, najstarsi z Państwa, nie wypominając wieku, pamiętają kuroniówki. Nieco młodsi, albo lekko starsi, jak powiedział Jarosław Kaczyński, pamiętają schetynówki. A najmłodsi, to jest ich czas, zapamiętają giertychówki. Pan redaktor Jacek Gądek, cóż to takiego giertychówki?
A to jest ten protest wyborczy, który dość na taką masową skalę był wysyłany przez zwłaszcza, nazwijmy ich silnych razem, do Sądu Najwyższego, a rozpowszechniany przez Romana Giertycha, posła Koalicji Obywatelskiej, który tutaj jest po prostu w szpicy zawiadamiania Sądu Najwyższego o nieprawidłowościach w wyborach.
Szanowni Państwo, tych protestów jest około pięćdziesiąt tysięcy, trafiły do Sądu Najwyższego, do Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych. Szefowa tego sądu, Małgorzata Manowska, czuje się oblężona, obawia się ataków, obawia się uwięzienia sędziów. Jeśli Państwa interesuje, co z tego wynika i z tych protestów, i z tych zagrożeń, które dybią na każdym kroku dla Małgorzaty Manowskiej, to polecamy Państwu najnowszy Stan Wyjątkowy, gdzie wszystko na ten temat, a także o rekonstrukcji, kto ma szansę wejść do rządu, a kto z rządu odejdzie, jaka jest w tej chwili sytuacja między koalicjantami, a tam naprawdę ostro iskrzy. Zajmiemy się także pociechami polityków Prawa i Sprawiedliwości, które zaczynają robić brawurowe kariery z naciskiem na córkę Mariusza Błaszczaka. Zapraszamy na Stan Wyjątkowy.